Bo zawsze to tak jest. Ua, Suzumebachi!
どこ？
Suzumebachi, Suzumebachi! No proszę Państwa, ja tutaj się trochę <laughs> przygotowałam, prowizoryczne przygotowania na obon, bo po prostu my nie mamy butsudan, mamy tylko kamidana, czyli nie mamy buddyjskiego ołtarzu, bo one są najczęściej dziedziczone. Słuchajcie, kupno takiego ołtarza buddyjskiego to raz, że to jest wielkie. Najlepiej mieć na to oddzielny pokój, w ogóle to są takie ceny z kosmosu, więc one najczęściej są dziedziczone. Więc my nie mamy, więc ja tutaj prowizorkę, jak widzicie, walnęłam. Jest już wszystko przygotowane. Mamy tutaj, jak widzicie, osozaj, czyli dary. Tutaj na kadzidełko czareczka specjalna, tutaj właśnie osozaj. Tutaj mamy gyuba, czyli pojazdy duchów, można tak. Na tym przyjeżdżają i odjeżdżają właśnie nam takie zmarli. A Odzyki ma też znowu tutaj takie zadanie lampionu światła, ponieważ są tutaj, jak widzicie, wieszane powyżej i one właśnie mają imitować lampiony, czyli światła, znowu przyzywanie i pokazywanie drogi właśnie duszom, które wracają w czasie obon. Dobra, słuchajcie, bo jest obon i musimy zrobić co to, misia? Gyuba, czyli pojazdy dla duchów. Przyjeżdżają na koniu zrobionego z ogórasa takiego, a odjeżdżają na krówce zrobionej z nasy, czyli z bakłażana. I tutaj, jak Wam pokazywałam, mam takie patyczki do, do płomieni, że tak powiem, przyzywających i odsyłających, i z tego robi się nóżki. Więc wtykamy nóżki. Ja to modzane. Usickuro. Ganbatte.
ことね。
なあ。できた？じゃあ行こうよ。
うん、ちょうだい。
はい、どうぞ。
えかだ。
じゃあ持ってって、ちゃんと持ってって。はい。はい、ばあちゃん来るね。先祖様来るぜ。じゃあ、ここに置いときましょう。
うん。違う。
Doko?
違う、ここの。
Doko? こっちどうぞ。あ、これ、うん、確かに。完璧。こっち。はーい。上手。はい。ショリオウマ。Tak, i właśnie mamy tutaj. O, proszę bardzo. Takie.
貝だ。
O, piękne.
これ何？
I mamy hejocianka. I mamy żaby. Słuchajcie, oprócz tego to się nazywa, można to nazywać gyuba, bo to jest po prostu kanji na gyu i na ba, czyli na krowę i konia, ale też się mówi na to usiuma, czyli też dwa słowa na krowę i na konia.
ここ。こ れかい。これ。
Sioriuma, to się w ogóle ma różne nazwy. Właśnie, ej, ale ty mówisz gyuba, ale
宇 宙だ。ママ、宇宙。
Uciu? <laughs> Tak, uciu jest na górze. I co ja chciałam jeszcze powiedzieć? A, że no są różne nazewnictwa. Przede wszystkim no jest to usi uma, albo właśnie sioriuma, czyli właśnie taki, można tłumaczyć jako duszna, w sensie spirytualny powóz konny.
これ何？
Tak, zwał jak zwał, ale już oczekujemy. No, wszyscy sędzu zaraz przyjadą pewnie, tak, może będą się dziać jakieś hece, miejmy nadzieję. No i to jest właśnie tak często w Obon, bo często jest to okres właśnie tajfunowy. I załóżmy te przesądy, o których mówiłam w historiach obonowych, o tym, że nie wolno wchodzić do oceanu, do morza, że nie wolno wchodzić w góry, to nie jest takie tylko oparte o to, że wracają Senzu sama i to tyle, i że porywają. To ma swoją jednak ma ziarenko prawdy, ponieważ teraz sobie nie przypomnę tej nazwy, wybaczcie, bo to już są profesjonalne <laughs> nazwy, ale jest właśnie w czasie, okresie Obon, czyli w tym okresie tajfunowym, jakiś rodzaj fal. Tak, i one mają nazwę, specjalną nazwę, przepraszam, nie pamiętam tej nazwy, i to są fale, które są takie zdradzieckie. W sensie, że ich tak mocno nie widać, ale one są bardzo takie, może nie tyle wirowate, ale bardzo wciągające. Więc jeśli ktoś wchodzi do oceanu podczas Obon, czyli do tego oceanu takiego potajfunowego z tymi falami, no to może się właśnie tak zdarzyć. Więc to są tutaj takie naukowe ciekawostki. No, ale poza tym to daje mimo wszystko taki efekt, że no się dzieje, że to jest takie, te niebo jest takie, słuchajcie, elektryczne, napełnione tą magią, jokajkami, bogami i wiecie, to trzeba przeżyć. To trzeba przeżyć, a trzeba nie przeżyć w sensie turystycznym, czy tego Tylko najlepiej właśnie obchodzić z jakąś japońską rodziną. Najlepiej gdzieś w ogóle pojechać na wieś, gdzie jest stara minka, gdzie jest specjalny pokój na butsudan, zobaczyć, jaki prawdziwy butsudan jest pięknie udekorowany. U nas to jest tylko atrapa, ale dzisiaj rozmawialiśmy właśnie z Jocianem, że no trzeba zrobić, bo te podrosną, trzeba będzie pouczyć. Toż to jeszcze pewnie jakieś te będą wnukowie może, no to wiecie, to trzeba, no obowiązki ciążą na nas. No. Ale ogólnie bardzo mocno polecam swoje urodziny i ogólnie obon, bo to jest najmagiczniejszy czas w czasie ogólnie, moim zdaniem, całego roku japońskiego.
え
No.
不倫。
Pudding? Jakie syrki. Proszę Państwa, oto my, to ja, wasza bulbinka, malutka perełka księżniczka i to wasz kartofelek piękny dzidziunio, malutka perełka też.
Tak, tak.
Jesteś malutką perełką. じゃあ何が来ましたよ。
マムーシャから荷物届いたね。
Tak. 中にはなんかいっぱい宝物あるね。
の
Będziemy żreć. Ja tutaj, co to jest? Pocztek, kurier Poczty Polskiej. Pierwszy raz widzę na oko swoje prawe i lewe. Toż to jakaś burżuazeria. O kuźwa. O! Żyjemy!
出た、パプリカ。
To jest esencja organoleptyczności malutkiej dzidziuni Emi.
頑張れ、頑張れ。
I to jest po prostu ambrozja do zbulbiania swojej Samary w piękności takiej z Polski.
エミちゃんの大好きなやつ来たやん。
Tak! Juca, mite, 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 hura, hura, hura!
お、出た。
ベイクロールス。
これも美味しいよね。
そうそうそう、ニンニク味はすっごい美味しいやん。
このガーリックが美味しいのよ。
じゃあ何？おー、お兄ちゃん。
出た。スリフカ。
お、これマジでうまいよな。
うん。
Powiem wam jedno. Polska. Wszystko wszystkim, ale co wy macie dobre, to macie kuźwa chipsy dobre, macie czekolady dobrą i kiełbasy. O Jezu, ja ci powiem.
開けるよ。
Idź ty do sklepu, do PS z Połem i kup sobie tak.
見て、ペ ラ ペラキャンディー。
Metkę cebulową, palcówkę podsuszaną, wróć do domu, a do tego jeszcze 3 bułeczki krojzerki albo więcej, bo to wiecie, nigdy nie wiadomo. To są bardzo <clears throat> no, szalone rzeczy, więc może trochę więcej kup. I tak.
Przy krajszku tą bułeczkę rozsmarowujesz metkę cebulową, kroisz cebulkę na taką super malutką kostkę i to obsiewasz, robisz herbatkę z cytryną, 3 łyżki cukru, cytryna, jebutwa, jomać wyciśnięta. Zasiadasz i do tego jeszcze musisz sobie nakroić tą palcóweczkę podsuszoną na takie plastereczki cienkie, położyć na talerzyk albo do miseczki takie chipsy a la Poland.
ママ開けるよ。これは。
Tak? I wtedy kurwa żyjesz i wtedy jesteś królowa Bona, a tam Bona, bo to ona nie z Polski. Ty jesteś ta Jagna z Pola, albo ten Bolesław Chrobry i se siedzisz i jesteś po prostu. Dziękuję. To nadejszła wiekopomna chwila. Tyle lat.
優しい。
美味しい？
O! O!
うん。
No.
スマッチ。
正直に、日本のチップスは負ける、それで。負ける。
ともちゃん美味しい？
O Jezu, to jest życie. No właśnie, dzień dobry, jesteśmy i trafiliśmy akurat na Matsuri. Jeszcze się nie zaczęło, dopiero się zacznie wieczorkiem. Nie wiem, czy dotrwamy, bo jak się ma małe, piękne, to wiecie. Ale tak, to jest okres Matsuri, a Matsuri to jest okres niezwykły. Ale Matsuri to są niby takie festiwale, chociaż proszę Państwa, musicie wiedzieć, że to jest przede wszystkim czczenie bogów, to jest radość z boskich bytów, to jest taniec razem z bogami, więc jest to tak naprawdę nie tylko sam festiwal taki haha, tańczymy, śpiewamy, to jest celebracja naszych bogów. Hora, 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 mikoshi kuruzo, kami-sama kuruzo, koi, koi, koi. Bo jest to tak naprawdę święto powiązane z plonami, z polem, z orką, z sianiem i z tym, co dawało życie kiedyś, czyli no po prostu plony, wiecie, więc to jest takie celebrowanie też pomyślności na następny rok, podziękowanie za tegoroczne żniwa. To jest miłość po prostu. Wasioj, gambare! Wasioj, wasioj! Gambatte! Kami-sama kita yo! Kami-sama kita yo! 友達いた。 <laughs> かわいいね。
Dzień dobry, jesteśmy w Nishimatsu, to jest taki sklep z dzieciakowymi rzeczami i ja chciałam kupić jakieś, wiecie, ubranka, takie, wiecie, idealne, bo jest, wiecie, są nadal upały, widzę idealne ubranko w Mifi, ale to jest tak, że nie wiesz, kuźwa, co kupić, bo jeszcze nie ma jesieni, są 30-stopniowe upały, ale zaraz pewnie będzie jesienia, ale takiego nie nałożysz, bo jest za gorące, a z drugiej strony kupować te letnie ciuchy też głupio. Zgubiłam się. O Jezu, umrzałam. Grażyny, look at this, kuźwa. Przeszła się. Ja się nie pocę. Jest legenda, która jest prawdą w mojej chałupie, że ja i mój ojciec się nie pocimy. No, jaka jesienia piękna w Japonii, widzicie? Człowiek, który się nie poci, się spocił. Zapraszamy do Japonii. A ci, co się pocą, to będą płynąć. Niczym Sumidagawa. Pięknie będzie. Będziecie hajku. O, aż płynie. Po dupie mnie płynie. Słuchajcie, witajcie w syfie. Nareszcie muszę wywalić wszystko. Wszystko z tej szafy, bo tam kuźwa dziada i baby brak. A jestem w misji. I change my kuźwa style. Więc pewnie wypierdzielę, słuchajcie, całą szafę. Tam na górze mam kimono, muszę wreszcie je przełożyć, poukładać, zrobić miejsce. Tu jeszcze pranie do złożenia. Tak. Mamy pełno wywalania, pełno układania. Ale wiecie co, chyba najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja w tym roku praktycznie nie nosiłam kimono. I to nie dlatego, że nie wiem, mi się znudziły, czy mi się już nie chce. Nie, absolutnie nie. Raz. Jesteśmy tak zajęci ze sklepem, gdzie praktycznie, no ja też pracuję fizycznie, bo kto pakuje wasze paczki? I to jest czasami, że jednego dnia mam do spakowania około 100 paczek, więc to jest po prostu fizyczna praca. I no, kimono i pakowanie paczek. Nie. To powiedzmy sobie szczerze. Dwa, że no jest teraz mniejsze luźkę i moja rutyna dzienna się zmieniła totalnie. O wiele łatwiej było z jednym luźkiem sobie, nie wiem, obudzić się rano, Zrobić sobie kickę, czyli prawda, nałożyć kimono. Jeszcze miałam czas chodzić na spacery, teraz nawet już tego nie mam czasu. Ale spokojnie, spokojnie, bo przychodzą wielkie zmiany, tak, to też chciałam Wam zakomunikować, wielkie zmiany, będzie nas więcej. Mnie i Ociana na kanale, szczegóły niebawem, ale ogólnie będzie nas więcej na kanale, będzie nas więcej w SMS-ach, będziemy Wam wychodzić z lodówki. Tak jak zawsze chciałam. Tak, więc no. Ja też postanowiłam zmienić styl, bo ja już mówiłam, jestem stara, chcę być młoda, ale żywcem mnie nie weźmiecie i girl, you have to change your style. I this is the moment. Tak, ale poza tym, jeśli chodzi o kimona, miejmy nadzieję, że teraz będę miała trochę więcej czasu i będę mogła, bo przede wszystkim też robi się chłodniej. Słuchajcie, z tymi opałami nie idzie. Miałam kilka sesji, jak byliśmy w Kamakurze, to tam, to jeszcze było okres takiego tsuyu, więc tam, wiecie, było pochmurno, więc to był jeszcze okej dzień, chociaż i tak całe właśnie shitagi, czyli taka bielizna pod kimono była no po prostu bisio bisio, no przemoczona, więc wiecie. Ale mniej więcej i tak, to jakieś tam kilka wypadów zrobiłam, ale z tymi temperaturami to widzieliście, jak wyglądała moja sukienka dzisiaj po spacerku. To how about nie. Tak szczerze, wiecie? Teraz mi się wydaje, że nawet jak już będę może trochę więcej miała czasu, to noszenie kimona to będzie kwestia jesienno-zimowo, wiosenna, a na pewno nie letnia. Bo nawet nałożenie yukaty, mimo że yukata jest właśnie lżejsza i taka, no, taka fajniejsza w sensie możesz nałożyć właśnie tylko stagi, czyli bieliznę i nie musisz nakładać na gadziuba, nie musisz tam, wiecie, zawijać, podwijać, zesrywać się i mieć dużo warstw, ale niemniej jednak, no to jest bawełna. I to jest bawełna w takim bardzo tubalnym kształcie, z takimi rękawami i no i to grzeje. Nie udawajmy też, że to nie grzeje, to grzeje. Na pewno to mniej grzeje niż kimono, jednakże to grzeje. Więc no to też, a do pracy to też nie za bardzo. Więc ja się zabieram za wyrzucanie rzeczy i no i będzie dużo bye bye. Wreszcie poukładam, bo tam widzicie, dziada i baby brak. Patrzcie, Fujiyama, ale czuję się jak Howard Carter, kiedy wchodził do grobowca Tutanchamona. Ja tu zaraz po prostu już poznajdowałam rzeczy, to ja takie miałam, że ja nie wiedziałam. No więc grubo jest, grubo. Wyjmuję wszystko i będzie segregowanie.
Bitch, look at this. Ja to sobie od razu niedawno kupiłam. Od razu niedawno kupiłam. Co to znaczy w ogóle? I ja tak czekam, aby to przywdział, bo wyście mi powiedzieliście się, bo wy jesteście moje kolegi, koleżanki, że mi tobie w kobaltowym dobrze. To ja tak to wzięła do serca. Ja se kupiła takie, ja będę kuźwa pieniądze znowu. Ale jest za gorąco, więc tak czekam na tą jesień, żeby się tak, no, wylaszczyć się wreszcie. No, ale już dużo, dużo wypierdzieliła. Proszę bardzo, to wszystko do wywalenia. Z wiszących rzeczy zostało mi tylko tyle. Opróżniłam praktycznie wszystko, więc mogę budować od początku. Hej, hej.